Hej, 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 witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, tutaj Stilgar, cześć, ja dzisiaj zapraszam was do następnego odcinka z gierki Mount and Blade Ogniem i Mieczem Dzikie Pola. Moi drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku całkowicie nietypowo zagramy sobie yy, tryb multiplayer, ponieważ na singlu, już za chwilę o tym powiem, dosyć sporo się zmieniło. A przede wszystkim chodzi tutaj też o to, że najczęściej w świecie na singlu, no jak sami kto wie, kto oglądał, no to, to wie, że zginąłem, troszeczkę się pozmieniało i niestety za Chiny Ludowe nie mogłem w ogóle ogarnąć tego wszystkiego, żeby do tego czasu w ogóle zarobić jakiekolwiek pieniądze i zrobić jakąkolwiek ciekawą grę tutaj. What the, what the shit! Dobra, lepiej, o, naprawiło się. Żeby zrobić jakąkolwiek ciekawe pieniądze, zdobyć i żeby jakkolwiek zrobić jakąś fajną akcję. My dzisiaj sobie zagramy moją postacią. Przy okazji, odcinki z Mount and Blade i Ogniem i Mieczem będą już robione moją drugą postacią, czyli to tak zwaną tym moim podbipiętą, czyli tą postacią lepszą, na której już mam przegrane ohoho sporo, sporo czasu. Tymczasem, tak jak mówiłem, gram sobie tryb multiplayer, jest to mapka jakaś customowa zrobiona przez po prostu graczy, czy też twórcę serwera. Tryb gry jest to oblężenie, czyli jest zamek, są dwie strony, jedna strona musi zamek zdobyć, taką flagę na środku, po prostu, oh shit, ile ich tam jest. A druga po prostu musi... Chodź tu, typie! Nie moja wina, że tak powoli biegam. A druga po prostu musi ją ochronić, tak więc... O, rekt! Rekt! Je, pięknie go zdjął! Nie wiem, czy macie, ale... O dobra, mam dźwięk, okej. Dobra, panie. Gramy, gramy, gramy. O, jebany, ale się ruszył. Ale go rektowałem, dobra. Lewo! Nie no, on za szybko bije Stilgariusa Polaska. dziesięć tysięcy zarobiłem. O, choinka, miałem siedem, a teraz mam osiemnaście. Tak więc na singlu niestety, no, zmieniło się dosyć sporo. E, tak więc, no, niestety nie mogłem jako tako tego wszystkiego ogarnąć, ale mam nadzieję, że to wszystko zrozumiecie. No wiecie, jednak teraz są niby ferie, a tak naprawdę nie ma czasu nic, no nie? Ten wiecie jak to jest. Halabarda, szybkość osiemdziesiąt, osiemdziesiąt siedem. Wezmę ten, jakieś lepsze buty, lepszą zbroję, może jeszcze pistolero. Mamy dużo kasy, można kupować. Dobra, gramy. Tak więc dzisiaj wyjątkowo multiplayer. A dlaczego multi? Po prostu popatrzyłem w komentarze i ktoś z was chciał multiplayer, więc ja, ja się jak najbardziej cieszyłem, patrzę. A, chcecie, to macie, to nie? I do... Kurde, nie trafiłem w typa. Dobra, lecimy na nich z mieczem. Multi jest serio ciekawą akurat tutaj odsłoną, gracie z innymi graczami. O fuck, tutaj jakiś husarz nawet z łuku we mnie nawalał. Muszę szybko przeładować. Czemu nie mam rękawicy? Oj, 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 ktoś mnie od tyłu bije! Jak ja mam walczyć pięciu na jednego i skąd ja mam trzydzieści tysięcy nagle? Czekajcie. Wybierz jednostkę. Muszkieter. Czy muszkieter ma jakąś ciekawszą broń? Nie. Dobra, nic nie mówię. Dobra, piechur, chodź tu. Jakby była włócznia, to ja bym włócznią walczył. Jakoś o wiele bardziej wolę, co nie? Dobra.
O, dobra, rękawice. Dobra, mam wszystko. Dobra, można grać. Teraz zobaczymy. Teraz wam pokażę prawdziwego skilla. Tą flagę musimy bronić. Pokażę wam prawdziwego skilla. Zginę pewnie od razu. Oni wszyscy tutaj z halabardą biegają i z pikami, zauważyliście? Ja akurat zawsze byłem fanem grania mm, włócznią. Włócznia, czyli broń najgorsza teoretycznie, jeśli chodzi o obrażenia, tak naprawdę jedna z najlepszych dla mnie. Bardzo szybko atakowała. Nie biła zbyt dużo, to jest fakt, ale ochrona nią i atakowanie to wiecie, masakra, to nie? Dostał, nie? O Jezus Maria, ile tutaj typa jest! A oni co tak z tymi włóczniami? Spadaj, typie. Dobra, nie, ja tam nie idę. Ała. Co ja mam zrobić? Byłem u fryzjera, mam krótkie włosy, to, to jest brzydkie. Nie lubię mieć krótkich włosów. Chyba to przegramy i to jest, to jest pewne po prostu. Zobaczmy, jak tam nasi. Ten, ty, ty. Dobra, nasi się chronią jeszcze w zamku gdzieś tutaj. Muszę zrobić taką blokadę, patrzcie jak go... Ja, dobra, obronił się. Następnie też się obronił. Tutaj akurat jest Rzeczpospolita. Rzeczpospolita ma o wiele lepsze, chociaż według mnie jednostki, co nie? Nie, nie wiem jak według was, ale ja osobiście o wiele bardziej wolę grać Rzeczpospolitą. Zresztą logiczne. Dobra, mam teraz mój mieczyk mniejszy. Rektuję tego husarza. Nie, no nie trafiam w nic normalnie, nie mam skilla dzisiaj. Nie mam skilla. Będę potrzebował sześćdziesięciu dziewięciu łapek, żeby mieć skilla. Zobaczycie, jak będzie sześćdziesiąt dziewięć łapek, to będę tak rektował każdego, że... Mieć taki celownik, typek jest prawie większy od celownika i nie trafi, to jest cud, miód i orzeszki normalnie. Tylko Stilgar tak potrafi. Oni wszyscy tymi włóczniami. Tutaj będzie problem, kurde, wejść w ogóle w nas. Nie, ten pistolet to jest jakieś cheaterstwo normalnie, no. Aimhacka za chwilę załączę. Nie ma bata, żeby tyle razy strzelać i... Z takiego bliska nie trafi. Dobra, kuźwa, idę tam! A kysz! A kysz! Zabiję kogoś. Nie, nie zabiję. Dobra, dobra, chroń się dołem, chroń się dołem, chroń się dołem, Stilgar. Cię blokują tam z tyłu, no właśnie, to wszystko ich wina, tak, tak. Dobra, tutaj będzie w ogóle problem. Tutaj najlepiej jest muszkietera wziąć i od góry chronić. What the fuck? Zauważyliście tego typa? Ale koks! O lol. To było genialne. Ruf, ruf, ktoś tam pisał właśnie, że ten... Się nie spodziewałem, że tutaj ktoś mus, mo, może spaść. <laughs> No zapraszam, zapraszam panowie. Ten pistolet to chyba ślepakami strzela, co nie? Się założę. Muszę tą pikę kupić, bo tu wszyscy to używają, a ja jestem jakiś nubi. O, idę na miecz. Idę pograć muszkieterem, bo ja tu muszę coś postrzelać. Chodźcie. Dobra, zginąłem. Wybierz... Nie, nie frakcję. Jednostkę. Muszkieter. Mam znowu trzydzieści tysięcy. Pałasz. Muszkiet kawalerii. Jakieś dobre kulasy. I jakąś zbroję, żeby była lepsza niż gorsza.
Okej. Co tu mam jeszcze? Karabin dwulufowy. To można wziąć, to nic nie kosztuje, to... Dobra, bieremy. Idziemy na multi, jeszcze dalej. Musimy to wszystko ogarnąć. Oni już tam dali się nam do środka, ale tutaj to jest masakra, żeby tutaj wejść, to nie? Wystarczy mieć piki tak jak ci ludzie i nawalać po prostu. Tak w ogóle jak ja mam staty? zero cztery, Jezus Maria. Ale nie jestem najgorszy, najgorszy jest zero jedenaście. <laughs> Dobra, ja tu zrektuję teraz wszystkich. Tu. Wreszcie mam jakąś broń, którą mogę celować i mam nadzieję, że trafię. Nie! A! Od tyłu go wziął. Bez skojarzeń. Dobra. Tam jest następny. Yeah! Mam pierwszego killa! No i tak się gra. Dragonborn. Ze Skyrima nazwa. Smocze dziecię. Urodzony ze smoka. Posuń się, ścierwie. Nie trafiłem! Nie, nie, nie. Kurde, jak ta włócznia nawala! O, ta włócznia jest szybsza od miecza. I mówiłem, że włócznia jest najlepsza? Nie chcieliście mi wierzyć. Nie chcieliście. Ale mam jednego killa, jest bardzo dobrze. Ale w ogóle ciekawa mapa, ona strasznie trudna będzie w ogóle do zdobycia. Tutaj ludzie się odradzają. Tutaj robią zwykły murek i tak naprawdę to jest po sprawie. Żeby tutaj nas ogarnąć, to oni by musieli, nie wiem, miniguna chyba kupić, kurde. Dawno były jeszcze te gatlingi swego czasu. Pierwszy tutaj był nasz, nie wiem w ogóle jak on się tutaj dostał. Jak tam w ogóle z bramą? Czy ktoś tu jest z naszych? Nie, tutaj ktoś chroni, okej. Zamyka bramę. Czemu on zamyka bramę? <laughs> Dobra. Tutaj jedyne co można robić. Bang! Trafiłem chyba w niego, ale nie wiem. Mają w dupie jakąś zbroję. Brakuje mi jakiejś nutki, co nie? Zawsze tutaj fajne piosenki grają. Teraz też cicho. What the fuck? Ale mi ktoś headshota strzelił. Jak tu grać, panie premierze? Jak tu grać? jeden sześć, no. Tamten ma czterdzieści dwa, piętnaście. Ja pindolę. Jak można mieć takie staty? Czekajcie, szukam tego Jasona. Odrodził się już? Nie. Dobra, Meserila może. Zobaczymy, kim gra. O, jest Meseril. Hmm, tym dużym bierze sobie ten i ma pikę. No tak, tutaj pika to jest naj-, najlepsza rzecz tak naprawdę, co nie? Karabinek masz, więc możesz go używać. Ja mam dwa karabinki, w ogóle wyglądam jak... W ogóle jak Chuck Norris wygląda, popatrzcie na mnie. O, ktoś strzelił przede mną i zginął typek, a ja tu patrzę. Serio, jak Chuck Norris wyglądam. Jestem Stilgarius Polack. Gdzie tutaj są ludzie, że oni nawalają? Nie wiem. Dobra, idziemy. Widać, że na razie się wybronimy i raczej się wybronimy jeszcze te czterdzieści sekund. Znaczy, to nie jest takie pewne, ale... Odpychamy ich, odpychamy! Dostał chyba? Chyba dostał, powinien dostać. O, tutaj następny. O, zginął. Też jakiś noob taki jak ja. Kurde, mol. Ale w niego nawalamy, on dalej żyje. Niemożliwe. Panowie! A tu nie ma rozkazów, kurde. Atakować! Dobra, znaczy są, ale nie działają, co nie?
Jak myślałem, że zrobię no scope, znaczy to był no, to jest teoretycznie no scope. <laughs> Wiecie, celowanie przy takim muszkiecie to była mortęga. Jak ktoś trafił z pięćdziesięciu metrów, to był cud. Yeah, wygraliśmy, bitches! Królestwo Szwecji odpiera atak, pięknie. W takim razie lecimy. Dan dan. Easy! What the fuck? Teleported. Jezus Maria! Jezus Maria, dobra, żyję! Żyję! What the? Panie kochany! Ale masakra będzie. Giń! Giń! Ała! On jest mój! Spieprzaj, dziadu! Spieprzaj! Nie, muszę kogoś zabić! Nie, no ja chcę włócznie! Co za głupi admin to zrobił? Co to ma być? Jakaś masakra, rzeź, nie wiadomo co chodzi. Muszkieterem jestem, a nie piechurem. Wybierz frakcję, nie mogę Rzeczpospolitą być. Kurde, ile bym dał, żeby Rzeczpospolitą pograć? Bym miał lepsze staty niż jeden siedem. O, masakra normalnie. Jak oni nas teleportowali? Dobra, odradzanie za chwilę. To ja może jednak sobie, wiecie, zagram tym piechurem. E, stara pyka, pika, pika, pika. Jest wyważona pika. Miecz dwuręczny, pistolecik. Okej. To jest to, to, to. Fajnie, bo dużo pieniędzy się dostaje. Zawsze jak grałem na serwerach, to z pieniędzmi był problem. Żeby ogólnie cokolwiek zarobić, co nie? A teraz? Jezu! Ale unik, ale dodge, o! Ale to uniknąłem, ja pindole. Większość odrzuciła wniosek. Chodź tu! Panie kochany. Obroniłem się z pięć razy, a ten David mnie zabił. Jak my mamy tu grać dziesięć, dwadzieścia na, na, na zero, no. Steleportował nas poza zamku i teraz happy. To jest cheater normalnie. Ten, ten Game Master, Game, to normalnie wiecie. Wywala nas z zamku, żeby oni sobie weszli i przejęli flagę. To jest właśnie to, że zdobywa zamek, co nie? No i koniec. Pobieranie mapy, czyli za chwilę będzie następna mapka. No to zapraszam już was do oglądania. Miejmy nadzieję, że pójdzie mi lepiej. Dobra, moi drodzy widzowie, wracamy. Jesteśmy teraz z Rzeczpospolitą, gramy na Chanat. A zobaczymy, ja sobie pogram piechurem. I ja chcę tą włócznię, włócznię, jest i włócznia, najlepsza broń na świecie. Nie potrzebuję nic. Nic, zero. Tylko włócznię. Dajcie mi włócznię. Można wreszcie grać. Wreszcie pokażę, jak się powinno grać. Pokażę wam, jak grają prawdziwe koksy. Nie potrzeba mi żadnej zbroi, ani innych ścierów. Chyba że ktoś mnie zdrektuje z łuku albo ze strzelby, no. Ty, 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 patrzcie, jakie dodge, dodge master, dodge master. O kurde, o fuck, ale żem dostał. Mam strzałę w ramieniu, nic mi się nie stanie, nie bójcie się panowie. Stilgar da radę. Czemu ja w ogóle idę, kiedy jest brama zamknięta? Otwórzcie! Nie, nie chcę nic głosować, skończcie. Ach, moja ręka.
Dobra, muszę gdzieś tam iść. Jezu, sicko, to nie jest dobry pomysł. Ej, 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 o, o, kuźwa, z, z tyłu mnie typek strzelił, no. Zawsze podobają mi się te ludzie, kiedy na różnych festynach rycerki czy coś, są właśnie tacy jak ja, czyli w ogóle bez ubrań walczą tylko i wyłącznie z włóczniami, co nie? To, to są masakratorzy, to są, kurde, super kolesie. Jak oni to wytrenują, że na serio się nikt nie walną. O, fajnie, fajnie. Dobra, to trzeba robić super dodge. Jestem najszybszy, bo nie mam zbroi. Po co komu zbroja? Dobra, ja tu spadam. O, jo, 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 to, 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 co kuźwa? Tyłu mnie wziął. Ziomuś. Idę po zbroję za chwilę, <laughs> idę po zbroję, ja już tu nie gram normalnie. O. Nie no, masakra. Masakra. Za dużo tych łuczników się tutaj nachciało. Same, sami łucznicy, no jak ja mam tu wygrać, no. Jezu, sitko! Nie no, zabili mi, no i kogo ja mam zabić, jak nie ich? Ci, ci łucznicy to jest masakra. Ale tam go zrektował. Dobra. Dobra, walczymy, panie! O, pięknie! Nie! Zabij mi! Zabij mi typa. Znowu K S. Nie, ja to sobie muszę jednak uzbrojenie kupić. Kończymy z tym. Kończymy. Nie ma robienia mnie na jednego strzała. Gdzie to mnie zrespiło? Co to ma być? Ups, to nie był mądry pomysł, to nie był mądry... Ja, wreszcie jakaś walka, chodź tu! W końcu ci ta tarcza pójdzie. A, pięknie, trafiłem go. Na razie jeden zero, wygrywam. Może go zrektuję. Piękna obrona. Stilgar, co za emocje! Ile on ma tą tarczę? Skąd on w ogóle tą tarczę wyczy... Jest, nie ma tarczy. Ja mam killa, widzieliście tą walkę. I takie walki to ja uwielbiam właśnie w Mount and Blade'zie. I na multi, i na tym. Ja, piękny unik! <laughs> Dobra, to nie miało tak wyglądać, sorry. To nie miało tak być. Chciałem tam skoczyć właśnie, ale kurde, ten bym... O, skodowy. O, jeden. Jeden na jeden, takie typowe walki właśnie, włócznia kontra coś. Ta włócznia to jest O P, ona jest fajna strasznie. Chodź, panie, biegnij, posuń się. Trzeba go traktować.
Spadam tam na niego. O, ale piękne to było normalnie. Emocje jak na grzybach, co nie? Mnie oglądają tylko najwytrwalsi. Najlepsi z najle... Najlepsi z najlepszych, tak. Mam najlepszych, najlepszych. Fajna, fajna, fajna bransoletka, sam zrobiłem. Już trzy zrobiłem. Może będzie na jakiś giveaway. Ale to mówię jeszcze, nic nie wiadomo. Dobra, teraz jestem, wyglądam jak samuraj. Nie wiem, skąd Polska miała takie zbroje, bo to wygląda jak zbroja Rajtara szwedzkiego, ale niech im będzie. Przyjmijmy, że po prostu wzięliśmy z ciał albo coś. Tak więc jesteśmy Rzeczpospolitianem przebranym za Szweda. A tutaj każdego rektują, kurde no. Jak tu jeden typek wchodzi i już koniec, tam chyba trzeba iść. Jednak włócznia to jest O P, to jest pięknie się nią walczy. Dopóki ciebie łuk nie rozdupczy albo muszkiet, to jest pięknie, co nie? Nie, tam są nasi. Jak tam ze statami? dwa cztery. Mówię, to mnie i tak tylko... O Jezu, sicko. Patrzcie, jaki dodge, dodge majsta! Fuck you! Dobra, nowa taktyka, nowa taktyka, odwrót, odwrót. <laughs> To jest genialne. O, jeny. Dobra. To będzie krótszy dzisiaj odcinek. Ja jestem troszeczkę zajęty na weekend, na wszystko, tak więc się pozmienia. Jezu, tu jest typek, co nie? Ja go nawet nie zauważyłem. Automatyczne wyrównanie. No, niech im będzie to wyrównanie wyrównaniem. Dobra, tutaj chyba nie ma co skakać, chociaż kurde, no. Moja wina, że taki stamek zrobili. No nie zejdziesz inaczej, za Chiny. Leczę, leczę, leczę. Pięknie, normalnie mogę parkour już ćwiczyć. Idealnie w murek. Perfect jump. Precision jump. Cox jump. Jezu, plecy, te! Nie plecy, co ja mówię. Czemu tu wszyscy z łukiem? No ej, no jak ja mam walczyć na takich łuczników? Nie chcę mi się tarczy kupować ani nic. To będzie nie fair. Jezu! Walka z takimi to, to jest sama przyjemność tylko i wyłącznie wtedy, kiedy możesz ich zdjąć na, na włócznie albo, albo na coś, a nie. A nie, zdrektowałeś mi go! Yeah, mam killa, bitch! Dobra, lecimy dalej. Teraz zginiemy, to już koniec będzie. Koniec tego odcinka, moi drodzy, około osiemnaście minut powinien trwać. Jak nie więcej. O yeah. O, fuck, fuck, fuck. Coś mi się zbugowałem, prawie że wyskoczył z tego. Dobra, lecimy na niego, kolego. Trzeba go zrektować, chodź tu. Ale pięknie go zdjąłem w ostatniej chwili. Dwóch na jednego, tak? Tak się teraz walczy, tak? Chcecie zrektować Stilgara? To ja tu mam prawdziwe skille, nie wy. Nie, nie, no dwóch na jednego się nie da wygrać. No. Dobra, nie mam skilli. Moi drodzy widzowie, kończymy z wynikiem trzy do sześciu. Ja mam nadzieję, że ten odcinek jak najbardziej wam się podoba. Nawet wygraliśmy. Ja wam życzę miłego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!